Panie doktorze, problem z ciśnieniem występuje u wielu, wielu ludzi, nie tylko w Polsce, jest to problem globalny. Kiedy powinniśmy zacząć mierzyć ciśnienie? Kiedy w ogóle zwrócić uwagę na to, aby mierzyć ciśnienie?
Ogólnie obiegowo uważa się, że powinniśmy mierzyć ciśnienie po 40-50 roku życia. Nie jest to prawda, ponieważ obserwujemy, że coraz częściej nadciśnienie idiopatyczne, czyli takie o nieustalonej etiologii, również stwierdza się u młodzieży w wieku licealnym czy też szkolnym. I nie jest to nadciśnienie nerkopochodne związane ze zwężeniem światła naczyń nerkowych, tylko właśnie, jak już wspomniałem, idiopatyczne. I tak na dobrą sprawę powinniśmy już młodzieży w wieku dojrzewania okresowo mierzyć w trakcie badań okresowych ciśnienie. Wielokrotnie odchodzi się od tego. No nie ja bym optował jednak, żeby mierzyć przynajmniej raz w roku młodzieży, u której nie stwierdzono epizodów nadciśnienia. Natomiast okresowo raz w roku, żeby przy badaniach okresowych to ciśnienie ludzie mieli mierzone, ponieważ wielokrotnie jest tak, że to nadciśnienie nie daje żadnych objawów. To jest tak zwana choroba bezobjawowa, której dopiero objawem jest zawał, której objawem jest wylew krwi do mózgu. Więc z tego powodu nadciśnienie jako samo w sobie nie daje żadnych dolegliwości. Dopiero długotrwale utrzymujące się na wysokich poziomach może dać ten najbardziej nieszczęśliwe powikłanie, a jednocześnie pierwszy objaw w wielu przypadkach właśnie w postaci zawału, zatoru czy wylewu krwi do mózgu.
Parametr 120 na 80 książkowe superciśnienie. Który parametr jest już takim niepokojącym, że powinniśmy coś zrobić, aby obniżyć?
No, Światowa Organizacja Zdrowia obniża ciągle te parametry, które mówią nam o tym, kiedy możemy postawić rozpoznanie, że jest nadciśnienie. W tej chwili uważa się, że jednokrotny pomiar powyżej 140, już jednokrotny, przypadkowy, już nam sugeruje powyżej 140 mm słupa rtęci, już nam sugeruje możliwość rozpoznania nadciśnienia. Natomiast kilkukrotny powyżej 130. Są to bardzo takie wyśrubowane normy, no niemniej jednak takie są zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia. No ale pamiętać również należy o tym, że pomiar tego ciśnienia musi być w odpowiednich warunkach. Przede wszystkim pacjent musi być w pozycji leżącej, poleżeć musi kilka, kilkanaście minut, odprężyć się, odpocząć i dopiero wówczas wykonać ten pomiar. Natomiast tak jak często się to zdarza, stoimy w kolejce do doktora, wchodzimy zmęczeni, zdenerwowani i nagle się okazuje, że mamy Ciśnienie 145 na 92 na 95, a zawsze mieliśmy normalne. Także w tych przypadkach polecamy, żeby uspokoić się i ponownie dokonać pomiaru. Poza tym jeszcze aspekt jest jeden, szczególnie przy specjalnościach zabiegowych, u stomatologów bardzo często. Mierzmy ciśnienie pacjentom, ponieważ pacjenci mają zły nawyk, ci nawet, którzy mają nadciśnienie, że nie biorą rano przed wizytą u lekarza leków i wówczas przychodzą do lekarza i mają ciśnienie rzędu 180, 190 na 110. A pamiętajmy, że nadciśnienie rzędu 220 na 120 jest stanem bezpośredniego zagrożenia życia. Także pytajmy zawsze, jeżeli pacjent jest u lekarza, szczególnie zabiegowego, i czy brał leki rano, czy ma nadciśnienie, ale to jest jeden z aspektów wywiadu lekarskiego, to wszyscy koledzy lekarze wiedzą o tym.
Panie doktorze, hipotetycznie wyjeżdżam na weekend na działkę poza miasto, dostaję wysokiego ciśnienia, nie mam żadnego lekarstwa. W jaki sposób mogę doraźnie obniżyć?
No przede wszystkim udać się jak najszybciej do lekarza, jak najszybciej. Jeżeli to jest okazjonalny wzrost ciśnienia związany z jakąś sytuacją stresującą, no to oczywiście możemy tutaj wspomóc się lekami uspokajającymi, dostępnymi bez recepty, Persen Forte, tego typu rzeczy, czy Senomag. Ale podkreślam, przede wszystkim udać się do lekarza.
A w drugą stronę, jeśli mam za niskie ciśnienie, czy mogę w jakiś sposób naturalny je podwyższyć?
No tutaj mamy ogólnie dostępne ludowe sposoby. Kawka, mocna herbatka, kardiamid z kofeiną można kupić w aptekach, chyba już nawet bez recepty, ale takie ogólnodostępne, kawka i herbatka. A poza tym kawka ma jedną bardzo pozytywną cechę, że ona podwyższa niskie ciśnienie, ale nie podwyższa jeszcze bardziej właściwego. To jest taka fizjologiczna i taka zgodna z naturą, zgodne z naturą pseudolekarstwo domowe, że za niskie podwyższa, ale za wysokiego jeszcze nie podwyższa. Także kawka, były badania, które mówią, że 6-7 filiżanek nie zrobi nam krzywdy.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.